Wszystko zaczęło się latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, kiedy rodzina Glatzel przeprowadziła się do nowego domu w Brookfield w stanie Connecticut. David Glatzel, jedenastoletni chłopiec, zaczął doświadczać przerażających wizji i koszmarów. Twierdził, że widzi starego, przerażającego mężczyznę, który go atakuje i grozi. Wkrótce potem chłopiec zaczął zachowywać się agresywnie, a jego stan psychiczny pogarszał się z dnia na dzień. Rodzina Glatzel zaczęła doświadczać dziwnych zjawisk w domu. Przedmioty poruszały się same, słychać było tajemnicze dźwięki, a David twierdził, że jest opętany przez demona. Rodzice chłopca, przestraszeni i zdesperowani, zwrócili się o pomoc do miejscowego księdza, a później do słynnych badaczy zjawisk paranormalnych Eda i Lorraine Warrenów. Ed i Lorraine Warren, znani z licznych przypadków dotyczących zjawisk nadprzyrodzonych, zgodzili się pomóc rodzinie Glatzel. Po serii spotkań i obserwacji stwierdzili, że David jest rzeczywiście opętany przez złowrogiego ducha. Warrenowie przeprowadzili kilka sesji egzorcyzmów, podczas których demon rzekomo groził, że przejmie kontrolę nad inną osobą obecną w domu. W trakcie jednego z egzorcyzmów Arne Johnson, chłopak Debbie Glatzel, siostry Davida, wyzwał demona, aby opuścił chłopca i opętał jego zamiast Davida. Wkrótce po tym wydarzeniu Arne zaczął wykazywać dziwne i agresywne zachowania, podobne do tych, które wcześniej obserwowano u Davida. W lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku doszło do tragicznego zdarzenia. Arne Johnson zaatakował i zabił Alana Bono, swojego pracodawcę i właściciela wynajmowanej posesji. Podczas sądowego procesu obrona próbowała wykorzystać niezwykłą linię obrony. Twierdzili, że Arne był opętany przez demona w chwili popełnienia zbrodni, co znane było jako sprawa demonicznego opętania. Proces Arne Johnsona był szeroko nagłośniony przez media i przyciągnął ogromne zainteresowanie opinii publicznej. Pomimo starań obrony, sąd nie zaakceptował argumentu o demonicznym opętaniu jako podstawy do uniewinnienia. Arne Johnson został uznany za winnego morderstwa drugiego stopnia i skazany na dziesięć do dwudziestu lat więzienia. Ostatecznie spędził za kratkami pięć lat. Historia rodziny Glatzel, Arne Johnsona i jego procesu do dziś budzi kontrowersje. Stała się inspiracją dla filmu Obecność trzą na rozkaz diabła, który przedstawia tę przerażającą historię i przyciąga widzów swoimi mrożącymi krew w żyłach szczegółami.
Pomimo wyroku i zakończenia sprawy w sądzie pytania pozostają. Czy rzeczywiście siły nadprzyrodzone były zaangażowane w życie rodziny Glatzel i Arne Johnsona? A może był to wynik zaburzeń psychicznych i sugestii? To pytania, na które do dziś nie ma jednoznacznej odpowiedzi, a tajemnica tej mrocznej historii wciąż intryguje i fascynuje. Jeżeli chcielibyście posłuchać o tej historii więcej i poznać więcej szczegółów, zapraszam Was do obejrzenia dokumentu o tej sprawie. Tam szerzej dowiecie się o całej historii oraz o nawykach rodziny. Ja za to bardzo Wam dziękuję i zachęcam do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Cześć!